Witam w ostatnim odcinku vloga z tego zrębu, który oglądacie już od jakiegoś czasu. Mam tutaj przygotowane wałki świerkowe S dwa A, S dwa B. To przygotowywaliśmy wczoraj, a jak to wszystko się odbywało, zobaczycie już za chwilę.
It was a Thursday night when I first saw you. Those green eyes caught me. Yeah, it was crazy. It was a Friday night when I first kissed you. You struck me like lightning. You broke my chains and released me. And days turned into nights on the couch in your apartment. No, I
To, co lubię najbardziej, kurczę, te gałęzie wszędzie włażą. A dzisiaj robimy porządki na zrębie, który cięliśmy jako ostatni w tym roku. Zostało kilka takich świerków, nie wiadomo było, co z nimi zrobić. Teraz zapadła decyzja, że mamy je jednak wyciąć. Właściwie będzie tutaj roboty na, no myślę, że na cały dzień, bo najpierw trzeba je ściąć, potem powyciągać z tych gałęzi tutaj trochę. Eee, no i przygotować podrywkę, eee, czyli pociąć metry, złożyć. No i tak będziemy sobie pomału działać.
nights on the couch. No, I am not the same. Everything has changed. Every day.
Tu na powierzchnię już weszli gałęziarze, możecie zauważyć, e, te gałęzie powyrabiane są w kubki. Obiecałem wam kiedyś odcinek o gałęziach i jakoś tak nie mogę się zebrać, e, żeby to jakoś fajnie opracować, ale spokojnie myślę, że to się za jakiś czas pojawi. Bo chłopaki trochę posprzątali te gałęzi, jest luźniej, można chociaż przejechać, bo wcześniej było nawalone wszystko na kupę. E, także no musiałbym im to pospychać, a to wtedy e, no chyba by mnie przekleli. Z tego to chyba nawet jakaś tartaczka wyjdzie. Z takimi pojedynczymi sortymentami zawsze jest problem, bo na jakiejś powierzchni wyjdzie, no nie wiem, dwa trzy kubiki, powiedzmy tartaczki świerkowej, tak podejrzewam tutaj też tak będzie. E, będzie to raptem kilka sztuk i potem jest problem, e, jak to zagospodarować, bo e, no kurczę, ciężarówka nie przyjedzie po, po dwa trzy świerki i trzeba to gdzieś albo daleko przeciągać, przewozić, jest kombinowanie, trzeba się zastanawiać. A no nie wiem, przy takich sytuacjach wydaje mi się, że powinno być, być to cięte w metr dwadzieścia w papierówkę S dwa B i tutaj klient szybciej by się na to znalazł. No nie wiem, to już nie jest moja działka. Staram się też nie rozwalać e, tych kupek już przygotowanych, no bo to jednak ktoś się napracował.
No, trafiło się kilka tartaczek, już jest e, cztery, sześć, jeszcze chyba ze dwie albo trzy będą. Także tutaj już z wywozem nie będzie problemu. A może jeszcze więcej się ten gdzieś utnie? No zobaczymy. Dobra, trzeba by jakieś e, zdjęcie zrobić na miniaturkę do filmu. Dobra, to będzie dobre. Dobra rzecz, taki magnesik. E, często osoby pytają mnie, jak mam zamocowaną kamerkę. Coś takiego. Jest magnes do kupienia za dziesięć złotych. W internetach mogę podać link, jakby ktoś był zainteresowany. Śrubka, kręcamy. Gotowe. Generalnie jest go ciężko oderwać, jak się przyklei gdziekolwiek. Nie ma szans, żeby to spadło samo.
It was a Thursday night when I first saw you. Those green eyes caught me. Yeah, it was crazy. It was a Friday night when I first kissed you. You struck me like lightning. You broke my chains and released me. And days turned into.
A kleszcze trzeba by naostrzyć. A już swoje przerzuciły. Mamy je właściwie od trzech lat. E, nie są to żadne markowe, z Husqvarny czy Stihla. E, Wetterlings. Tu jest tak napisane. E, gdzieś w jakimś markecie kupione. Zdają egzamin, niepogięte. Czasem trzeba podostrzyć. Fajna gruba rączka. To mogę polecić, chociaż nie mam pojęcia, gdzie były kupowane.
twenty-four seven, you call my name, and I will come running, yeah, every day. twenty-four seven, yeah, every day. I will come running, babe.
I robota na dzisiaj skończona. Nie ma tego za wiele, wyszło raptem dwa wózki. Tutaj jest trochę papierówki S dwa A, tutaj jest S dwa B i tam dalej jeszcze taki mały stosik opału. I właściwie na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dajcie znać w komentarzu, co chcielibyście jeszcze zobaczyć. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.
I will come running, yeah, every day.
Na razie.
twenty-four seven, yeah, every day. I will come running, babe.